Nawet jak nie muszę, <laughs> to i tak mam to zacięcie na twarzy, nawet jak biegnę na treningu. Więc to jest po prostu chyba mój znak rozpoznawczy, ja zawsze zaciskam ząbki. Niektórzy to mówią, że jest uśmiech. Nie, to nie jest uśmiech. <laughs> Grymas bólu. Ale no tak, no chciałam walczyć, bo nawet nie, że o to, że musi być półfinał, tylko chciałam po prostu o jakieś tam swoje cele, że chciałam po prostu dobrze pobiec na to i na ile jestem przygotowana. Uważam, że jeszcze nie jest to ten wynik, na który jestem przygotowana, że jeszcze mogło być lepiej. Nie było, ale no jest to krok do przodu, bo z dnia na dzień coraz lepsze wyniki biegam, więc całkiem fajnie. Miałam pierwszą serię, więc też nie wiedziałam, jak inne pobiegną. I też widziałam, że w teorii ta moja seria była tą jedną z słabszych, bo te wyniki były troszeczkę gorsze, te SB. I jak tam dogoniłam dziewczyny, i mówię, o, jest spoko, jest całkiem nieźle, tam jestem druga za tą francuską, która wiedziałam, że jest mocna, bo też wiem, że ona tam 49 pobiegła na zmianie na Bahamach. Więc tam miałam taki dystans do tego, jak ona <laughs> szybko zaczęła. Ale potem miałam w głowie, kurczę, no to już są inne zasady, to już nie są te zasady, co były w Monachium, że jak jestem druga, to nie znaczy, że wchodzę dalej, więc dlatego walczyłam do ostatnich metrów. I jestem zadowolona ze swojego biegu, bo wcześniej dużo wolniej zaczynałam, nie potrafiłam się przełamać. Nadal to nie jest to, co powinno być. To pewnie, no na pewno nie jest ta Iga, która była za najlepszych czasów, ale najlepsze czasy ja zazwyczaj miałam na Igrzyskach Olimpijskich <laughs> 2 miesiące później czasem, że wtedy, kiedy było trzeba, że ten początek sezonu u mnie nigdy nie był rewelacyjny. Więc jak tak ma być teraz, a na Igrzyskach ma być super, no to okej. <laughs> Ale wiadomo, że chciałabym już tutaj pobiec nieźle. I myślę, że ten czas jest naprawdę dobry. Ja patrzę na to z różnej perspektywy, choćby z tego, że miałam bardzo trudny czas, bardzo długo nie startowałam. Moje ciało może już jest przygotowane, głowa jeszcze dogrywa się. <laughs> Więc tutaj, no niestety w sporcie też ten mental jest bardzo istotny. Nad tym pracuję intensywnie i może do tego dojdę, że jest inaczej niż było w latach poprzednich. Więc no, mimo że to jest jeszcze kawałek od tej mojej formy, którą sobie wymarzyłam, no to ja jestem. Ja mam 35 lat, a nadal jestem na tej bieżni, cholera, no i walczę, i staję, i podejmuję tą rękawicę, nie? Że z tego jestem dumna. Ja jestem dumna z siebie, z tego, co potrafię i że choćby nie wiem co, ja jestem nadal. <laughs> I to są moje, teraz mogę powiedzieć, 6. mistrzostwa Europy, bo <laughs> wystartowałam, bo czekałam już przed call roomem, mówię, muszę wystartować, żeby to było zaliczone, że wystartowałam. I no, to się zdarzyło niewielu osobom w Polsce, więc ja jestem dumna bardzo ze swoich osiągnięć i z tego, co tutaj pobiegłam już teraz.